Z tej strony MafiaSolec i witam was w kolejnym odcinku z Wreckfesta z ekipą.
Cześć, cześć.
Jest ze mną oczywiście, zacznijmy od dołu, Adaś, Dawidek,
Elo.
Elo!
Grino, Tanas
Siemanko.
Cześć, cześć.
i oczywiście Jarek, nasz założyciel.
<laughs>
<laughs> Cześć, cześć, cześć.
Siemaneczko.
Założyć.
Dobra, ogólnie na pierwszy odcinek zapraszam do Greena, bo tam to się dawno tak nie uśmiałem. Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
<laughs> Macie pozdrowienia.
Sorry, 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 sorry.
Dobra, dawajcie ready, zaczynamy sobie Small Stadion, naprawdę dymy konkretne.
A to ja jeszcze.
Fajny mod dzisiaj chłopaki ogarnęli.
Ale komuś wykurwię zaraz.
Ale ty kłamiesz, kurwa.
Tyle się będzie działo. O, patrz, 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 już wystawił go.
Ej, co jest ze mną, kurwa?
O, ale mi
Jak gdzieś tak...
Dobra,
zakurwia, aż mi
Ale
dawać
Ty, fakty
przejściówek tam
różowego!
jakieś czy nie?
dostał. Ej, wal się, ja jestem różowy. Co się na szybkie oko.
O, ale się nadział.
Jak mnie wybił tam. Ja pierdolę.
Po co ja do wsteczny pa?
Łe.
O!
No wyjebałem, dobra.
Poszli w piździet, nie nada.
Łe.
Ej, fakty jakieś?
Kurwa. O Jezu!
Chodźcie, bierzemy fakty jakieś,
No
Ty, Adaś,
kurwa.
przydałoby się, kurwa, jakiegoś fakta, ty.
jak my zawsze byli kolegami, a ty teraz
Ja mogę być z
Ej, chłopie, dobra,
nie.
Jarkiem, bo Jarek nie oszukuje.
ty bierzemy Tanasa, patrz.
O Boże, jak się nabija.
Ja pierdzielę, jak się
Tanas!
Dawać Tanasa,
napalił.
Full stary.
no.
Tanas, leć po matkę!
Tanas jest, kurwa... O ja, Adaś, dzięki.
Ej, Thanos jest najmłodszy, to można mu najebać.
O ja. <laughs>
Kurwa, zobaczcie, jakie kolory są teraz na tym Wreckfeście.
Go nie lubię.
Tak, straszkowate to.
O!
<laughs>
Poszli w piździet.
Ale nie, trzeba przyznać, że...
Mam.
Jarek, co go turla jak ciasto, stary, na pierogi.
Ja pierdolę.
O
Ja pier...
Nie chcę...
kurwa! <laughs> Patrz, patrz, masz go, masz go! Je!
Ja pierdolę!
Nie wierzę.
Gdzie ty jedziesz, kurwa?
Co tu się od... Kurwia się...
Co?
O Boże!
Ja pierdolę.
O!
Adaś, weź mi PlayStation z bandy, bo jechać nie mogę.
Kurwa! Powiem wam, na padzie się zajebiście gra, nie?
To czekaj, ściągnę cię. Bigo, bigo, nie mnie!
Dzięki.
Cześć Green!
O. Jak dla nas...
Spalę kapura i spierda... O, masz przejebaną misia, gościu.
To nie był miś.
Łys zaraz
Ej, nie!
Dawać Jara, patrz co
przydamy Jarka.
Patrz, patrz, patrz,
tam jest!
Nie trafiłem, ty.
patrz! Jebnie! O chuju!
A już mnie
Jak się tam pobijali.
Jeszcze raz!
trafił, kurwa.
Jeszcze raz! Ja chcę jeszcze raz!
Ja nie.
Panie, wybierz mnie!
Jarek ma najmniej życia.
O, ja pierdolę.
Pajar, dobrze, dawaj, pajara! Jest,
Oho, ty!
No chodź mnie pogoń.
O ty chuj.
O
O, Dawid, kurwa.
kurwa, Jarek!
Ej, wszyscy.
Nie wpierdalaj się tak!
Adaś, dzięki.
Były zawsze do usług.
Łe.
Elo, Grinu!
Jak nie biją.
Ale mu pierdolę!
Nie, ale patrz, nie, ale patrz, to jest jakiś rzutowka.
Ale go... Ej! Patrz, kurwa, chuja małego!
Łe.
Ty biskie! O, jebane.
Łe, no uciekł mi, kurwa.
Jak ty tam chyba jeszcze dachujesz kogoś, co?
Co tu jest ten różowy?
Ej, ja nie wiem.
Ja.
Grino.
Je, szósty
yeah!
Chuj się uśmiałem.
skończyłem.
O!
O, ja zabiłem Greena.
Piąty.
Znaczy, rozwaliłem
Karmelowy.
Zabiłem Grina.
ciało.
Zabiłem Greena, ty! Już tytuł masz, ty!
Zabiłem Greena ich.
Clickbait, kurwa.
Ja.
Clickbait znowu, kurwica.
Dawidek zginął chyba.
Nie?
Aż kurwa bąka jebłem na głowę, kurwił.
Kurwa, kocham tą grę, nie? Ja pierdolę.
Ej, teraz jak na jedną lecimy mapę.
Seryjnie, ale jebie, czekaj, idę psiknąć perfumem.
O, przodu nie ma.
Ja pierdolę.
Wystraszyłem się, jebnął ktoś we mnie od tyłu i bąka ze strachu jebłem, czekaj.
Adam, dawaj Bolka.
To ile nas zostało?
Trzech. Razem i ta
Dawaj Bolka.
To ja jest.
sama ma piąta.
Ja mam szansę na zwycięstwo.
Twój stary, w kombajnie.
Ale kur...
A dać, wykończ ich.
Jak jebie chłop, jakbym kurwa nie pierdalał.
<laughs> Nie mogę, kurwa, patrz, rozjebią mnie.
Jak Bolek się turla teraz.
Łe, dostałem na czoło.
Dwa razy pod rząd dostaliście.
Mam nadzieję, że mi Monika nie wbije kurwa do pokoju, chłopie.
Kurwa, nie mogę ogarnąć samochodu.
Jebie jakbym kurwa jakąś
Kurwa.
Tanas!
sałatkę jajeczną odpierdalał.
<laughs> Ja, i gościu, no ty kurwa ruda.
<laughs>
Sorry, sorry.
Jak to tylko chyba Adaś i Bolek zostali.
Tak?
Jak Adaś, jak
A,
Tak.
Bolek przypierdala to.
właśnie. Po chuj ja się odzywam, jak mnie Adaś zabił.
Wyjebał mnie, wyjebał mnie, no.
Yeah.
Nie miałem już tego, ale zajebisty meczyk, nie dawaj Jarku, proponuj coś. Ty, co ja wygrałem? Mad Doga i Javi Hitler, no zajebiście.
I hot doga
Ej!
To nie jest Hitler.
też.
Hot Doga też.
Za pół ceny.
Ty zabrałeś wszystko, kurwa.
Jarku, weź daj mu Wimbledon.
Ty Pagrinu się. O kurwa, się uśmiałem, nie ludzie?
Czekaj.
Ja pierdzielę, masakra. Zajebista jest ta gra. Powracamy, mam nadzieję, że teraz już żadne aktualizacje nam nic nie popsują. Bo tu główny problem był właśnie od aktualizacji, że serwera nie mogę się postawić.
Jak nam żadna aktualizacja już nie przeszkodzą w niczym.
Już tu będzie konkretne granie. Mam nadzieję, że chociaż raz w tygodniu się
Ale nie mam Wimbledonu teraz przecież.
Nie masz?
Nie?
odcinek znajdzie.
Ale on był w tych przecież, tych co dodawaliśmy.
No właśnie nie mam.
To dziwne.
Dobra, daj coś takiego, żeby się fajnie pograło i tyle. Teraz do pościgania, nie?
Cześć, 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 cześć.
Na koniec jeszcze możemy jakiegoś stadiona jebnąć. Bo dymy konkretne są.
Cześć, cześć, cześć.
<clears throat> Trochę odpuścimy sobie teraz autobusy, kurwa.
Sorry.
<laughs>
Co to jest?
Big Vote? Co to było?
Co ty żeś zrobił, Tanas?
Ej!
Ej, ale nie ma tego chyba, nie ma Adasia ogólnie.
Nie. Jest, jest.
Ale to czemu nie odzywa się? Czemu Adam, ty
Ej,
Jak?
jesteś taki skryty?
hero! From Mr.
A dać 4...
Adamo!
Łe.
<laughs>
Ty.
Co on kika dostał?
Nie no, on miał 4000 pingu.
Nie, głosowanie dał.
O Boże, Bolek, jaki ping ma 4000.
No poczekaj, ja wchodzę dopiero gościu do mapy, kurwa.
6000.
Nie pierdol 6000, kurwa.
Co znaczy?
Ja
Jak on miał
Ale kto to napisał?
pierdolę.
Mr. Adamo 15 YouTube.
4200 pingu.
Jest, zoba.
To nie jest
50 Newton.
Zoba, 30
50.
50 YouTube.
sekund, kurwa, wodź.
Voted.
Vote File.
Vote failed.
O, ale fajna mapka.
To jadę.
O kurwa.
Dobra, kopa, Dawid.
Poszli. To nas trzeba wyjechać.
Kurwa.
Ale tam nas to wyjaśnił.
Ja pier...
O, poszli w piździe.
No masz, kurwa. Nikt nie chciał paktu.
Sorry, sorry, sorry.
Leżysz, Adam, że poszedł.
I chuj.
Ja co?
O skurwesyn. Co tu się stało?
To się tak tam
Ej,
Green, ty mi tak
nadział.
ale ja zaraz wejdę w ustawienia i ja zmniejszę ten, żebym nie widział tego, bo to jest za mocne.
zajebałeś? Czego? Ale czego?
No chłopie, kurwa, patrz teraz, jak ja ci zadymię z tyłu, to nikt z tyłu nic nie będzie...
No.
Spadłem do wody jakiejś, kurwa. Dobra.
Ale cię Tanas wyjebał, Jarek, ja pierdolę.
Jak Dawid rybę poszedł łowić.
No dzięki za poprawienie, kurwa.
Trzeba
Kurwa, co tam mnie pchasz?
Ja już nie jadę.
To wina Bolka.
Ja pierdolę, wkładam.
No co ty?
<laughs>
Wkładam go!
Chciałem.
<laughs> Wkładam, o, ogarnij!
Tylko włożyłem prawie w Dawidka.
Ty patrz, kurwa, Green potrzebował zielonego malowania. <laughs> Green, kurwa, na górę wjeżdża, ty!
Cicho tam.
Green potrzebował zielonego samochodu, zobacz jak się odpalił, jebaniutki.
Na górę.
Nie?
Kurwa, no nic nie widzę tu.
Kurwa, gdzie, Greenie?
Ja!
Ja pierdolę, to pit stop był!
Szóste miejsce kierowcy.
To pit stop był, Green się wjebał.
O kurwa, nie tu.
No nie, no.
Wyjebał mnie.
Oba! <laughs> Kto to wykurwił?
Ja.
Takim żółtym samochodem! Ja pierdolę, a pit stop, ty! Greenie, ty już nie jedziesz, nie?
No zjechał do pit stopu.
No chleb mnie żeś kurwa rozjebał w pit stopie.
No bo ty żeś skręcił, to skręciłem.
Ej, no niezły się autko tu widzę, kurwa.
O ja pierdolę, siemaneczko, z tej strony Green.
Jak to jadę po prąd, kurwa.
Tak.
O.
Ja kurwa jak Dawid za tobą poleciał, że ty tego nie widziałeś.
Ostatni zbiera opony.
Ja pierdolę.
Dawid, co wykurwił?
Ten za mną.
Ja pierdolę, jak tu
Adam.
Co te opony tu leżą, ty? Ole cisnę normalnie.
Pierdolę, jestem na podium.
Komuś nad kolą odpadło, kurwa.
Sorry.
Jak to się wyklepie, kurwa?
To tam do wody poleciał.
Tanas. A Tanas nie lepszy, kto tam do wody poleciał, sam poleciał.
Ale ja wyjadę, pa.
Ja...
To nie wyjadę.
Ja wyjadę.
Ja już jestem, pa.
Chuj w dupkę.
O kurwa.
Jeszcze się nabił, co za cfelów mały.
Chuj, pizda on maciory. Jadę.
Ej, ale ja nie chcę wam nic mówić, ale mafia wam spierdoli.
No dosłownie.
O kurwa.
Ja
Ja tu będę walczył o najniższy stopień podium Stanach.
<laughs>
Dobra, sorry.
<laughs>
Jak ty na podest możesz wejść, Amaro, gościu.
mam piąte miejsce, kurwa.
Nie, na pacisku się zajebiście ludzie gra.
Z Wojtkiem? Z Wojtkiem.
Powiem, o kurwa!
No, ty, zaczął mówić, że zajebiście mu się napadnie, a przypierdolił tam. <laughs>
Ole wykurwiłem. Drzwi mi prawie... Mariola mi wyleciała.
Adam.
Ty weź moją Mariolę któryś, kurwa, tam z tego.
Adam, na stopa jedź.
To jedź.
Ale nikt cię nie goni, to już wygrałeś to chyba.
Tak.
Łe.
Serio to weź tak daleko?
Jak oni dopiero na starcie są.
Ole FPS-y mi tu spadły, kurwa.
O Boże, jadę dalej, pa.
Tanasa chyba już nie będzie w tym odcinku.
Jadę.
Ty
<laughs> Ale...
Ja jestem.
jak kurwa, ej, przez te kolory zaczęły mapy lagować jak chuj, nie?
No.
Fajnie się gra, ale mapy lagują jak sam skurwys.
O Boże.
Ale
Troszeczkę jest to.
Ale będziemy se ludzie zmieniać ten, będziemy se teraz co
niekiedy spada do 10 FPS.
Gościu.
odcinki starali się coś zmieniać, żeby, wiecie, wam się to fajnie oglądało.
O kurwa.
Także dzisiaj przejdziemy te trasy, bo nas jest sporo.
Mojemu kierowcy płaszcie, kurwa, spłaszczył się kask, gościu. <laughs>
Kask.
To niezły, kurwa, ja tu prawie drzwi otwarte, trochę uchylone. Ile jeszcze?
Ukie to.
Ej, to ja już kończę teraz, jo?
Tak.
Jeb do wody.
Tylko do pit stopu teraz zjeść, bo to już jest ten zjazdowe okrążenie.
Dobra.
Dawid, kurwa, co ci się stało z autem?
Kurwa, to nie tu jeszcze?
Sorry, Darku, sorry.
<laughs> Wyjebał drzwiami.
No ja
Tak nie
Ty.
myślałem, że tu cieszynkę chciałem robić.
zrobiłem.
Przecież powiedziałem ci, nie porysuj mi lakieru, kurwa, a ty mi złom przywozisz, kurwa.
Jedziesz! Jedziesz! Fiu!
Co ja mam teraz zrobić?
<laughs> Patrz jak poszedł.
A, pytało, że wygrałem. <laughs>
No nie Thanos, kurczę.
Dobra, Spektra, ja...
Kurwa, źle wjechałem!
Ale przykurwił ktoś.
Łe.
Dawid, Dawid, teraz ej, jedziesz, Adaś. Kurwa, teraz
Nie dam rady.
Ale kapura opierdoli.
Ty, co Tanas tam lata, bez jaj.
O Boże!
Ale wy... <laughs>
To ja tam się kurwa pozderzałem z tym. Szkoda, byłem blisko.
Ja Tanas, co ty tak daleko?
Bo się
Przegram
O ja
wypierdoliłem do wody.
ze
pierdolę.
No, <laughs> bo się wypierdoliłem do wody.
samym sobą. Ale jest podium.
Ale zajebiste auto, ty!
Nie? Płaszczu chuj.
Powiem ci, Tanas, nie wiem, nie chciałbyś takiego po 18?
Nie, ja na pistopa jadę wczoraj. Łe!
O Boże, wykurwił! <laughs> Ty weź maskę podnieść, to się wyklepie jeszcze. Chuj, zostaw. Patrz, patrz. Kurwa, zobaczysz, na prawo jazdy pójdziesz, nie będzie tak łatwo. Ty nie dojedziesz, zobacz. Nie, nie, zaliczy ci tego Tanas.
Tak, bo przez pit stop.
Restart car, gościu.
Nie zdążę, gościu.
Nic nie zdąży, jak to nie na czas jest. Dobra, brak tu lobby. Dobra, daj jeszcze Jarku jednego, 20 po jeszcze
Brak
Jo.
Black to lobby.
10 minut mamy. O, to spokojnie, jeszcze zdążymy jeszcze z dwa wyścigi przejść.
Z 8.
Co?
To teraz co chcesz?
Nawet widzicie, jakie tu w menu... Nie wiem, zaproponuj.
Stadion jakiś?
A masz, daj coś okrągłego tego, co tak wiesz, takie jojkowaty, nie? Wiesz co, na szybkość. Że wiesz, Speedway? To się nazywa coś takiego.
Tak, tak, ale właśnie poczekaj.
No to Speedwaya daj, a później daj, nie wiem, jakąś ósemkę, coś w tym stylu, żeby beka była. O, mnie bebechy bolą, no.
Ty, Olek, obczaj to.
To jest to?
Ta. A to jest arena do rozwalania się.
Nie, to jest speedball.
Słyszysz?
Tak? Aha, dobra, co tam?
Mhm.
Co, Dawid?
Obczaj, stary, w tym momencie, kurwa, Messengera.
A ja teraz mam Wi-Fi wyłączyłem, żeby mi lagowało. Obczaj, jak skończymy. O kurwa. A tu jeszcze 4 odcinki przed nami, ja nie wiem.
Olek.
Co, poczekajcie, poczekajcie, bo już słyszę ładowanie.
Normalnie? Dawid, wysłałeś mi też?
A ja loading mam, dobra.
Tak.
Idę zobaczyć.
Ja zaraz wam wyślę wszystkim.
Dobra. Nie, to jest rozpierdalanka, dobra, rozpierdalanka, takie jeszcze nie było.
Ogarnęła Monika
Twój stary.
O kurwa, komu wyjebałem?
O kurwa!
No. <laughs>
Łe!
O
No to jest
Ja pierdolę
chuj!
tor, kurwa.
na tor wyjebałem.
My się tu będziemy
<laughs>
Ale tu jest dym, ty.
ścigać teraz.
Sorry, jadę, nara.
Ej, który się ściga, bo ja sobie pojechałem tak na tor.
Ja też.
<laughs>
<laughs>
Ja też, cześć.
Ja
Co za...
O!
pierdolę.
<laughs>
Dawać jara!
Ja pierdolę, sorry, Tana,
Kamil!
Bokiem, kurwa, jadę.
sorry, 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 nie chciałem, <laughs> to się tak koła.
On ty kręci
Sorry, sorry, Jaro.
Sorry, o
bączka tam.
Dobra, spoko, nie?
kurwa!
Spoko. <laughs>
Ja.
Zobacz co!
Co tu się stało?
Co za kurwa, ty.
Ja pierdolę!
Dobra to.
Dużo cię Bolek rozjebało?
Lecimy, kurwa, naprzeciwko.
No stary, rozjebało mi cały, kurwa, pół stadionu chyba rozjebało samochód jeszcze.
O kurwa, ale dymy!
No
Ty kurwa.
O Jezu!
kurwa! Chciałem w Jarka jechać!
O Boże, Dawidek, coś się wrąbał.
Aha!
Ej,
Moje, majne koło!
Nie, nie trafiłem.
Jaka dyma.
My circle! No rozjebali mnie tymi... O ja!
<laughs> Myślał, że ucieknie, kurwa, nie?
Rozkurwiony...
Żebyś kurwa wiedział.
Jaro, masz pozdrowienia.
<laughs> chuju nie trafiłem, kurwa.
Dzięki.
Ej, który we mnie trafił?
Easy.
Ja.
Dzięki.
To hono tu.
Ona...
Chodź tu.
O kurwa!
O, ale mnie...
Łe!
Aj, o! A Ty kurwa!
Jak Adasia pierdoliłem.
Zobacz sam, jak kumisie skaczą tam misia.
Gumiście skończył.
Ja pierdolę.
To niezłe gumiści, kurwa.
Boże, co mi się z tyłu stało z samochodem, wiesz.
Jaro, coś ty kurwa zrobił z przodem?
No nic, kurwa, uderzyłem, no.
<laughs> No nic, uderzyłem.
Czekaj. Chodź tu, kurwa. Ja poluję na ciebie. Nie uciekniesz już teraz tą górką.
Sorry, sorry. Sorry.
Jedziesz i walicie na niego.
O Jezu!
Uuu, ale farty.
Miałem ci trąbnąć, Jaro.
O Boże!
Ale klakson kurwa nie działa.
Green, serio?
Pa Dawidka.
Ja
Green, serio?
Ale wybombiłem, ja pierdolę.
pierdolę. Ale piszczą te opony, stary. Jak Sasza gre... O chuj!
O Boże.
O Boże!
Ja pierdolę. Grinie, żyjesz?
Nie,
Ale
Chuj mi się tył z przodem pomylił, stary.
zabiło mi kierowcę.
Ty, chodź, ile części tam zostało. Patrz, chodź się podzielimy. Ja pierdolę, na supie zostałem. Dobra, nie ma co się poddawać, jedziemy z tym.
Kurwa.
O kurwa, ale opon, ty, ja bym się zmienił.
Jak ma najmniej punktów. Ej, dobijamy go.
Ej, Bolek, w ogóle
Bez kitu.
Dobijamy go.
Ale źle.
masz silnik jeszcze w bagażniku?
Łe!
bardzo źle.
Czy ty widzisz, żebym ja miał najmniej punktów, kurwa?
O kurwa, czerwony
Tu kręci się jakiś pan.
O, ale
ktoś jest, Dawid.
Patrz, biję go.
zrzuca.
Dawać Jarka!
Ty, ale to był... Ale to był chyba naj...
Ty, ja go biję teraz. Uderzam gościa.
Bolek fajny przód.
Dzięki!
To niezły
To mój
Kurwa, czego mnie bijecie?
tanas.
tył, gościu, pojebało ci się.
O, dobra, ja już zdycham. Sorry.
Sorry.
Tu każdy ma mało.
Sorry, sorry, przepraszam.
<clears throat> Ja pierdolę, takie...
Ej, jak któryś na tor spierdolił, Dawidek torem ucieka, gońcie go.
Nie, no ale ja mam...
No, że on będzie uciekał.
Jebany jak spierdala.
To chuj mały, jak mi wyjebał, kurwa, jak wywinął.
<laughs> Jest, kurwa. Ktoś tu jechał.
O kurwa, Green, to nie widziałem ciebie.
O kurwa, kto to był? Ja pierdolę.
Patrz na masa karakana jebanego, jak ucieka, no!
Ej, jak my tu rozjebaliśmy pół kurwa stadionu.
Chuja w dupę, kurwa.
O! Kurwa, ale kafelki odpadły.
Ej, kto to jedzie?
Ktoś tu jedzie, ktoś tu jedzie. Ktoś bokiem.
Adaś, kurwa, serio?
Jebany, kurwa,
Dobra, jest po
Bolek, Bolek, ty kurwa.
Ja ostatkiem sił jeszcze zaryzykowałem, uderzyłem.
Dawidku. Dawidek skończył.
Łe.
Jak Jarek na
Jarka.
Stosowałem pół tego.
garaż wjechał, kurwa, i czeka, kiedy
Czekaj, ja teraz jadę, kurwa, za kimś, co ma żółty pojazd, kurwa.
A...
Pana Jarka, kurwa, co zrobił?
Patrz tam, patrz! Nie trafił, rozjebał się ktoś na bandzie chyba.
Wiem. Wiem. Zaryzykowałem, no cóż.
Łe.
Jaki fart, jak się minął ze mną.
O kurwa, wyjebało.
I czemu...
Kurwa, nie trafię go! Ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Rozwalił się
Jak się
Ale ja
Green.
stało?
Ty kurwo!
trafię teraz.
Jak to zostało
Ty w
O
zamienione?
bandę się
trzecie.
Ty wyjebało mnie, co
wbiłem.
No i chuj!
jest?
Masz przeba...
No ja mam no jak wyjebało cię?
Dobra, Bolek z Greenem teraz tak.
Bo no, jechałem, mnie wyjebało nagle.
Gdzie jest Grino?
Jak ja bym chciał wiedzieć, gdzie on jest.
Chodź na środek, chodź na środek!
No po drugiej części stadionu.
Ty!
Jak my przejechali,
Nie ma szkoła.
Suczko, chodź na środek!
Robusie, ty zawracaj.
Hej, suczki. Hej, chodź, no nie wiem, na kosy pójdź.
O ty kurwa bydlaku. Jak mnie wbił... Dobra, chuj, nie mogę jechać.
<laughs> Jak leży! I chuj ci w cyce! Jest! <laughs> Jebany ty!
Co za cyk.
Nie wierzę.
Ale Green został cheaterem, to
Ty!
Ja pie...
najważniejsze.
Tanas dostałeś odznakę, camshot.
No, normalnie.
To niezły kamszak.
Dobra, ostatnie, dawaj jeszcze teraz jakiegoś wyściga, akurat 4 minutki. Tylko teraz takiego speedway chyba, nie? To jajko takie, wiesz, okrągłe i daj z 5 okrążeń i...
Taki... Ale nie mam ich właśnie, nie widzę ich tutaj.
Nie ma nic takiego?
O, czy ja mam jedynkę, dobra, mam. Ile? Trzy okrążenia?
Cześć, cześć, elo, elo. Nie, ze 4 daj, bo to szybko leci, to daj 4 okrążenia, takie wyścigi i git. O, zajebioza.
Sorry, sorry.
Elo, elo.
Cześć, cześć, cześć.
I kończymy sobie i zapraszam was do chłopaków. Aków, aków. Ja pierdolę, co za dymy się tu dzieją, nie? Poczekaj, tu już odlicza jeszcze nie w grze. Halo. Sorry. <laughs>
Andre!
O jebane, to niezło, kurwa. O.
To z niezłej pozycji startuję. To na razie, chłopaki.
Trzymajcie się na razie, cześć.
Cześć, cześć chłopaki, cześć, cześć.
Ej, kto jest tym kurwa pomarańczowym?
Greeno to sobie kurwa, nie wiem, opony jakieś rozgrzewasz czy co?
Wy
Oj.
Ej, Grino, czekaj,
kurwie.
Bolek, ty kurwa jest pak.
czekaj.
Jest pak. Uważaj,
Jest pak.
Adaś, czekaj, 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 Adaś, czekaj.
żółty kurwa za nami.
Dobra, pak.
Goni nas kurwa żółty.
Łe!
Patrz jak...
Łe.
Łe, kurwa
Łe!
Ale tam rozpierducha, kurwa, z tyłu.
mać.
Tam z tyłu to.
Kurwa, bo Poloneza mi niszczysz, gościu.
Jak mi Jara Ruda wypadła z samochodu.
To nie jest Polonez. O kurwa.
Ej, chuj, wiedziałem, że prędzej
Ja nie widzę nic.
O Jezus, co tu się stało?
czy później.
Ja mam 10 FPS-ów, nic nie widzę.
Kurwa, jebany chuj mnie goni.
Cześć, cześć.
No weź go wyrzuć, wypierdol go.
Jest, dotknąłem go. Jebany, patrz, co on tak zapierdala? Ty, matka ci kazała obiad zjeść, bo jej wanna potrzebna, czy co?
Ja nie wiem jak to kurwa.
No, tak było.
Chyba.
Ale gościu...
<clears throat>
Ej, wyjebie mnie na moim stadionie, ty.
Jaro, cześć, cześć, cześć. <laughs> Kurwa, znowu się zjebałem.
Ale je.
To ty
<laughs>
Czuć?
masz kurwa
Jak ja już mam tytuł, stary, srający Dawid, kurwa.
Green kurwa.
Clickbait jak chuj.
<laughs>
Ale jedzie, ty!
Znowu się zjebał.
Taka nazwa odcinka, ale jedzie gość.
Jak zapierdala, ty, on jest jebnięty jakiś. Tanas to chyba cały czas tu gra, kurwa.
Łe.
Ale ktoś nakurwia po kafelkach tam za mną.
Łe, kurwa, kafelki zjebałem.
Ja...
<laughs>
Dobra, popnij go Green. Popnij go.
Jakiego już minąłem.
Potnij go, stary.
Ale pierdolę w kafelkę.
Ale tu leży. Ty, maska spadła, mnie
Ty nie...
Jak tu jebie,
zabiła.
Ty go nie możesz zostawić,
jak Dawidka minąłem, ja pierdolę.
Ty, ale czuję nawet, ty, jak tu
kurwa.
Może ktoś tu czekał na mnie.
kurwi. O jak mu zajebał, jak mu zakurwił.
Ej, winner is Thanos, kurwa, serio?
Nie, zajebiście się grało. Ja was na następne odcineczki i na takie dymy zapraszam do...
Muszę... Dobra, ja idę otworzyć okno, ale...
<laughs>
No, dobra. <laughs> Tanas już poczuł.
Najlepszy odcinek ever, kurwa, nie? Ja was zapraszam na kolejny do Jarka i tam się to wiecie gdzie dalej, także dzięki wielkie za uwagę, na razie, trzymajcie się, cześć.
Jak Monika tu wejdzie, to mnie
Elo?
Elo.
zajebie, stary.
No bo, elo.